Dziś jesteśmy koło Dębicy. Klient zamówił na YouTube ciągnik. Zapraszamy do zakupu. Proszę dzwonić, zamawiać na joysticku. Idziemy próbę podnoszenia piasku, ziemi, gruzu. Jak widać, z tyłu nie ma podłączonego. Klient kupił sobie dekiel. Próba podnoszenia. Delikatnie na siebie. Przechyl. Bok. O. I wjeżdżamy. O. Do góry. Zapraszamy do zakupu. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze jedna próba. Pierwszy tur na Delikatnie na siebie. Nie, nie. Nie, nie. O. Zapraszamy do zakupu. Dobra. Cofnij delikatnie. Dobra. Na dół. Jest moc.
Powolutku do tyłu, delikatnie. W drugą stronę. Zatrąbi pan! Klient ma to takie sygnały. O. Niech pan zatrąbi. Nie, tak. Niech pan zatrąbi. Zapraszamy do zakupu. Niech pan zatrąbi. Nie. Niech pan zatrąbi tym. O. Zapraszamy do zakupu. Proszę dzwonić i zamawiać. Przyjedziemy, zamontujemy i nagramy.